Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witajcie w tym świętym czasie modlitwy i refleksji. Dzisiaj zgromadziliśmy się, aby oddać nasze rodziny, naszych bliskich, pod opiekę Najświętszej Maryi Panny. Oddajmy ich jej niepokalanemu sercu, aby prowadziła ich ścieżkami zbawienia, miłości i pokoju. Niech ten czas będzie dla nas momentem głębokiego zanurzenia w modlitwie, w której prosimy o łaski dla tych, których kochamy. Mary Jo, Matko Boża, Ty, która jesteś naszą orędowniczką i pocieszycielką, przyjmij nasze rodziny pod swój płaszcz. Otocz je swoją matczyną miłością, ochroń przed złem i prowadź do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. W Tobie pokładamy naszą ufność, bo Ty jesteś naszą nadzieją w trudnych chwilach i naszym przewodnikiem na drodze do nieba. W Ewangelii według święta Jana czytamy, a obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena, J 19 i 25 setnych. Maryja stała pod krzyżem swojego Syna, cierpiąc razem z Nim, ale także będąc obecna dla tych, którzy potrzebowali jej wsparcia. Tak samo dziś ona stoi przy nas, przy naszych rodzinach, gotowa nas wspierać i prowadzić. Oddajmy dziś nasze rodziny Maryi, aby ona mogła je prowadzić swoimi dłońmi pełnymi miłości. Niech każdy z nas powierza jej swoje troski, lęki i nadzieje. Niech nasze serca otworzą się na jej matczyną opiekę, bo ona wie, czego potrzebujemy, zanim jeszcze wypowiemy nasze prośby. Pamiętajmy, że rodzina jest darem od Boga. To w niej uczymy się miłości, przebaczenia i wiary. To w rodzinie doświadczamy pierwszych chwil radości i wspólnie przeżywamy trudne chwile. Dlatego tak ważne jest, abyśmy powierzyli nasze rodziny Bogu przez ręce Maryi. Ona, jako Matka Kościoła, zna nasze potrzeby i wstawia się za nami u swojego Syna. W liście do Efezjan święta Paweł pisze: bądźcie sobie nawzajem poddani w bojaźni Chrystusowej, EF 5 i 21 setnych. Te słowa przypominają nam, jak ważna jest wzajemna miłość i szacunek w rodzinie. Oddając nasze rodziny Maryi, prosimy, aby ona pomogła nam budować relacje oparte na miłości Boga, na wzajemnym zrozumieniu i przebaczeniu. Mary Jo, prowadź nasze rodziny ścieżkami wiary. Pomóż nam być świadkami Chrystusa w naszych domach, aby nasze życie codzienne było odzwierciedleniem Ewangelii. Niech nasze rodziny będą miejscami, gdzie panuje pokój, gdzie każdy czuje się kochany i akceptowany. W modlitwie w Ojcze Nasz mówimy: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Dziś prosimy Cię, Mary Jo, abyś wyprosiła u swojego Syna chleb miłości, chleb jedności i chleb wiary dla naszych rodzin. Niech nigdy nie zabraknie nam tego, co najważniejsze, obecności Boga w naszych sercach i domach. W Księdze Przysłów czytamy: dom i bogactwo są dziedzictwem po ojcach, lecz rozumna żona jest darem od Pana, PRZ 19 i 14 setnych. Drodzy bracia i siostry, każdy członek naszej rodziny jest darem od Boga.
Oddając nasze rodziny Maryi, dziękujemy za ten dar i prosimy o błogosławieństwo dla każdego z nas. Mary Jo, Ty, która byłaś obecna na weselu w Kanie Galilejskiej, wstawiaj się za nami, aby nasze rodziny były pełne radości i miłości. Pomóż nam rozwiązywać nasze problemy z wiarą i ufnością, tak jak Ty powiedziałaś sługom, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, J 2,5. W dzisiejszym świecie, pełnym wyzwań i pokus, nasze rodziny potrzebują szczególnej ochrony. Oddajemy je dziś pod opiekę Maryi, aby ona strzegła nas przed złem i prowadziła nas ku świętości. Niech nasze domy będą miejscami, gdzie panuje duch modlitwy, gdzie każdego dnia gromadzimy się, aby dziękować Bogu za Jego dary. W Psalmie 127 czytamy: jeśli Pan domu nie zbuduje, na próżno trudzą się ci, którzy go wznoszą, PS 127,1. Mary Jo, pomóż nam budować nasze rodziny na fundamencie wiary, aby były one mocne i trwałe. Niech nasze domy będą miejscami, gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu. Oddając nasze rodziny Maryi, pamiętajmy, że ona jest naszą matką. Tak jak troszczyła się o Jezusa, tak troszczy się o każdego z nas. Niech jej miłość ogarnie nasze rodziny, abyśmy mogli doświadczać pokoju i radości, które pochodzą od Boga. W Ewangelii według święta Łukasza czytamy: błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je, Łk 11,28. Mary Jo, pomóż nam słuchać Słowa Bożego i wprowadzać je w życie, aby nasze rodziny były błogosławione przez Boga. Drodzy bracia i siostry, oddając nasze rodziny Maryi, pamiętajmy, że ona jest naszą przewodniczką na drodze do nieba. Niech nasze modlitwy będą pełne ufności, bo wiemy, że Maryja wysłuchuje naszych próśb i wstawia się za nami u swojego Syna. W modlitwie Zdrowaś Mary Jo mówimy: módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Mary Jo, módl się za nasze rodziny, abyśmy mogli żyć w łasce Bożej i kiedyś razem z Tobą cieszyć się wiecznym szczęściem w niebie. Pamiętajmy, że rodzina to wspólnota miłości, która ma swoje źródło w Bogu. Oddając nasze rodziny Maryi, prosimy, aby ona pomogła nam kochać się nawzajem tak, jak Bóg nas umiłował. W liście do Kolosan święta Paweł pisze: a ponad wszystko miejcie miłość, która jest więzią doskonałości, Koul 3,14. Mary Jo, pomóż nam kochać się nawzajem w naszych rodzinach, aby nasze relacje były odzwierciedleniem miłości Boga. Drodzy bracia i siostry, niech ten czas modlitwy będzie dla nas okazją do głębokiego zanurzenia się w miłości Boga. Oddając nasze rodziny Maryi, pamiętajmy, że ona jest naszą matką i zawsze jest przy nas, aby nas wspierać i prowadzić. W Ewangelii według święta Mateusza czytamy: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię, MT 11 i 28 setnych. Mary Jo, prowadź nas do Jezusa, abyśmy w Nim znaleźli pokój i siłę do codziennego życia.
Oddając nasze rodziny Maryi, prosimy, aby ona pomogła nam być świadkami Chrystusa w naszych domach. Niech nasze rodziny będą miejscami, gdzie panuje miłość, pokój i wiara. W modlitwie pod Twoją obronę mówimy, pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Mary Jo, przyjmij nasze rodziny pod swoją obronę, aby były one bezpieczne i błogosławione przez Boga. Drodzy bracia i siostry, niech nasze modlitwy będą pełne ufności i wdzięczności. Oddając nasze rodziny Maryi, pamiętajmy, że ona jest naszą matką i zawsze jest przy nas, aby nas wspierać i prowadzić. Bo Maryja, Matka Boża, jest wzorem zaufania i miłości, i to właśnie jej powierzamy nasze troski, nasze lęki, nasze nadzieje. Wierzymy, że w jej ramionach możemy znaleźć ukojenie i błogosławieństwo, które wznoszą nas ku niebu. Oddajemy Maryi każdą rodzinę, każdą duszę, każdy dom. W jej sercu jest miejsce dla wszystkich, niezależnie od tego, jak trudne są nasze ścieżki. W jej miłości do nas dostrzegamy odzwierciedlenie miłości Boga, który staje się bliski każdemu człowiekowi. Modlimy się, by nasze rodziny były silne w wierze, by każdy członek naszej rodziny czuł obecność Bożą w swoim życiu. O Mary Jo, pełna łaski, módl się za nami. Zanim rozpoczniemy naszą modlitwę, pamiętajmy o tym, jak ważne jest, by modlić się za naszych bliskich. Bo kto może bardziej wstawiać się za nami niż Maryja, która na każdym etapie swojego życia oddawała się w ręce Boga. Kiedy Jezus wisiał na krzyżu, ona stała tam, patrząc na swojego Syna, ale nie odwracając się od planu Bożego. Maryja jest dla nas wzorem cierpliwości, miłości i oddania. Nie bój się, bo ja jestem z tobą, Iż 41:10. Te słowa Boże, które dają poczucie pokoju w naszych sercach, są pełne nadziei i pociechy. W obliczu trudności, gdy rodziny są wystawione na próbę, niech te słowa będą przypomnieniem, że Bóg jest zawsze z nami w chwilach radości i w chwilach smutku. Maryja, Matka nasza, wskazuje nam drogę do Boga, który nie zostawi nas samych. Oddajemy Ci, Mary Jo, nasze rodziny. Prosimy, abyś otoczyła je swoją matczyną opieką. Prosimy, abyś pomogła nam budować silne więzi rodzinne, pełne miłości, szacunku i zaufania. Uproś dla nas łaskę, byśmy potrafili kochać siebie nawzajem, przebaczać sobie, wspierać się nawzajem w trudnych chwilach. Matko Boża, w Twoje ręce składamy nasze życie. Niech nasze modlitwy wznoszą się ku niebu, by każda rodzina, która jest w potrzebie, odczuła Twoją obecność, Matko nasza. Prosimy, byś otworzyła serca naszych bliskich na miłość Bożą, byś uprosiła im potrzebne łaski. Prosimy, byś pomogła w budowaniu wzajemnego szacunku i zrozumienia w naszych domach. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. MT 6:10. Mary Jo, w Twoich rękach oddajemy nasze rodziny, nasze domy, nasze codzienne życie.
Chcemy, aby Boża wola wypełniała nasze życie, byśmy byli Jego świadkami na ziemi. Niech Twoje wstawiennictwo będzie dla nas drogowskazem na każdym kroku. Panie Boże, dziękujemy Ci za dar rodziny. Dziękujemy Ci za miłość, którą możemy dzielić z najbliższymi, za radości i smutki, które stają się częścią naszego życia. Prosimy Cię, abyś chronił nas przed złem, które może nas rozdzielić. Uczyń nasze serca gotowymi do wybaczania, do przyjęcia miłości, która pochodzi od Ciebie. Matko Boża, módl się za nami. Prosimy Cię, byś otoczyła nas swoją opieką, szczególnie w chwilach, gdy życie stawia przed nami wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Prosimy, byś nie pozwoliła, by nasze rodziny zostały dotknięte rozpadem, bólem czy samotnością. Bądź naszą pociechą, naszą nadzieją. W Twoje ręce składamy naszą modlitwę, Mary Jo. Prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo dla wszystkich rodzin. Prosimy Cię, abyś pomogła każdemu z nas stać się lepszym człowiekiem, lepszym mężem, żoną, matką, ojcem, synem i córką. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości do nas, Matko Boża. Kiedy w sercu pojawia się smutek, pamiętajmy o słowach Maryi, niech się stanie. Ona wierzyła, że Boża wola jest najlepsza, nawet wtedy, gdy jej serce było pełne cierpienia. Kiedy nasze rodziny przeżywają trudności, niech te słowa będą dla nas pociechą. Maryja zawsze pokazuje nam, jak zaufanie Bogu może prowadzić do pokoju. Oddajemy Ci, Mary Jo, nasze dzieci, młodsze pokolenie. Prosimy Cię, abyś obdarzyła je mądrością, odwagą i wiarą. Prosimy, byś chroniła je przed wszelkim złem i pokusami, które mogą je zniekształcić. Prowadź je ku światłu Bożemu, aby stały się świadkami Twojej miłości i pokoju. Bądźcie więc doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski, MT 5:48. Te słowa Jezusa przypominają nam, że dążenie do doskonałości w rodzinach to dążenie do naśladowania Boga. W Twoim świetle, Matko Boża, odnajdujemy siłę do tego, by stawać się lepszymi, by nasza miłość do siebie nawzajem była wzorem do naśladowania. Kiedy patrzymy na Twoje życie, Mary Jo, widzimy, jak Twoja pokora i posłuszeństwo wobec Boga mogą nas prowadzić. Ty, Mary Jo, nigdy nie szukałaś dla siebie chwały, ale zawsze oddawałaś się Bożej woli. Twoje życie jest dla nas przykładem, jak w prostocie można znaleźć głęboki sens, a w zaufaniu Bogu siłę do działania. Oddajemy Ci, Mary Jo, wszystkie nasze lęki. W naszych sercach może być wiele obaw, wątpliwości i niepewności. Jednak Ty, Matko, jesteś naszą pociechą, jesteś naszą nadzieją. Prosimy Cię, abyś usunęła wszelkie lęki, które mogą oddzielić nas od Ciebie i od siebie nawzajem. Pozwól, by nasze serca pełne były pokoju, który pochodzi od Boga. Niech nasza modlitwa wznosi się ku niebu, Mary Jo.
Prosimy, byś błogosławiła każdą rodzinę, każdą osobę, która jest częścią tego wspólnotowego życia. Prosimy, byś wprowadziła do naszych domów miłość, wierność i szacunek. By nasza wierność Tobie była odbiciem naszej miłości do Boga. Módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę naszej śmierci. Tak, Mary Jo, w godzinie naszej śmierci chcemy, abyś była przy nas, byśmy w Twoich ramionach mogli znaleźć spokój i wprowadzenie do Królestwa Niebieskiego. Niech nasze rodziny, które są najbliższym nam darem, zawsze będą w Twojej opiece. Kończąc naszą modlitwę, chcemy dziękować Ci, Mary Jo, za Twoje nieustanne wstawiennictwo. Dziękujemy Ci, że jesteś matką wszystkich ludzi, matką Kościoła i matką każdej rodziny. Oddajemy Ci wszystkie nasze intencje, wszystkie nasze troski, naszą miłość i nadzieję. Prosimy Cię, abyś zawsze prowadziła nas do Jezusa, Syna Twojego. Dziękujemy Ci za każdą rodzinę, za każdego członka, za każde serce, które dziś tu jest. Prosimy Cię o pokój, o siłę w wierze, o jedność, którą tylko Ty, Mary Jo, możesz nam przynieść. W Twoje ręce składamy nasze życie. Drodzy przyjaciele, jeśli ta modlitwa była dla Was błogosławieństwem, proszę, zostawcie like pod tym wideo i zasubskrybujcie kanał Świątynia Światła, abyśmy mogli razem tworzyć więcej treści, które przybliżają nas do Boga. Jeśli czujecie w sercu, podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu, niech nasza wspólnota rośnie w wierze i miłości. Niech Bóg wam błogosławi i niech Maryja otacza was swoją matczyną opieką. Amen.